Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku naszym bohaterem będą rakiety Blue Moon.
Blue Moon.
Blue Moon. Producent Jorge. Jak widzicie tam. Kod produktu powiedzmy bynajmniej JR45. Samych rakietek jest 4 sztuki. Kategoria F2. Rakietki właśnie tutaj posiadają certyfikat CE 0589. Same rakietki posiadają ogólnie NECU 276, nie? No, tu jak widzicie posiadają piktogram, że to jest materiał wybuchowy, że tu jest pokazane, że nie odpalamy fajerwerków pod wpływem alkoholu. Tu można sobie skopiować kod QR. Powiedzmy, że to może być tak bezpieczne strzelanie.
Przekierowanie na stronę producenta.
No, same rakiety są z roku 2013, jak tu piszę, nie? A sama taka rakietka, jak wam mówię, zaraz czekaj ta.
69 gram.
69 gram neko posiada, nie? No. Co by wam tu jeszcze... Rakiety posiadają, o właśnie, rakiety posiadają efekt złota wierzba z niebieskim środkiem, niebieska peonia ze srebrnymi migoczącymi gwiazdkami.
Palec.
Za same rakiety ogólnie dawałem stówę, nie? Na stronce taniefajerwerki.pl, nie? A razem z pobraniem dawałem jakieś 128 zł, nie? Jakby nie patrzył. No. Sam kolega mi poleciał, żebym je przetestował, no to przetestuję. No to zapraszam do oglądania i widzimy się już z teścikiem. Siemanko, to ja dziś. No to co, ja lecę z teścikiem dzisiejszych rakiet Blue Moon, jak Państwo widzą. Tu mata, tu już jedno se przygotowałem.
Made of glass, it seems you're shattering, shattering.
No i co? Bez zbędnego pitolenia zaczynamy strzelać.
And I can't take it.
Przetestujemy, jak się będą spisywać.
My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins.
My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain. My heart is so hollow, hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow, hollow.
Pierwsza chyba coś nie miała efektu. Lecimy właśnie z drugą rakietką teraz.
My heart is so hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow. Empty as your love, incomplete in the space that we go dust.
Teraz jak Państwo widzą,
And I can't fix it, you triggered the damage.
lecimy z trzecią.
My heart is so hollow, the blood has an echo inside of my veins. My heart is so hollow, your voice is an arrow, making the pain.
No to lecimy.
My heart is so hollow, hollow,
Leć maleńka. Pamiętajcie, żeby zawsze się na bezpieczną odległość.
My heart is so hollow. My heart is so hollow.
Widzę, że druga taka sama też taka bezefektowa.
My heart is so hollow. I'm so hollow, hollow, hollow.
No to miejmy nadzieję, że się druga okaże wspaniała.
My heart is so hollow, hollow.
My heart is so hollow, hollow.
No leć, leć. No nic. Tylko jedna okazała się właściwie. A ja ją osobiście daję 2 na 10 dla tych rakiet, nie? Ogólnie rzecz biorąc. No to co? Ja się żegnam z wami, subik, like, dzwoneczek. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!